Widza
No z Żywca, Sławka.
z Żywca, aż daleko z Żywca. Czemu ty nie pijesz Żywca, jak ty z Żywca jesteś?
To jest z browaru Żywiec, Tatramac.
Aha, z browaru Żywiec. No. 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 Teraz będę Sradku wyjaśnić. Myślę, piłkarz, że ci nie wyjdzie z Sradkiem, wiesz? Myślę, że Sradek będzie bardziej stanowczy.
Naraz, że mi brakowało butów, fakt.
To z butlą tlenową następnym razem trzeba przyjść na taki wywiad, jak trudne pytanie.
A co ty jesteś taki złośliwy? Nie mógłbyś normalnie porozmawiać?
Myślę, że Sradek będzie bardziej stanowczy.
Udostępnianie tej rozmowy na live, który teraz prowadzi, że nie poinformowałeś mnie, jest nielegalne?
To możesz się rozłączyć. Jeżeli nie życzysz sobie tej rozmowy, to się rozłącz. <laughs> I się rozłączył.
Myślę, że Sradek będzie bardziej stanowczy.
A co ty jesteś taki złośliwy? Nie mógłbyś normalnie porozmawiać?
Teraz będę Sradku wyjaśnić. Myślę, piłkarz, że ci nie wyjdzie z Sradkiem, wiesz?
A co ty jesteś taki złośliwy? Nie mógłbyś normalnie porozmawiać? Udostępnianie tej rozmowy na live, który teraz prowadzi, że nie poinformowałeś mnie, jest nielegalne?
To możesz się rozłączyć. Jeżeli nie życzysz sobie tej rozmowy, to się rozłącz. <laughs> I się rozłączył.
A co ty jesteś taki złośliwy? Nie mógłbyś normalnie porozmawiać?
I będziesz miał troszkę gorzej niż ze mną, wiesz? Bo ja tam zlewam te twoje komentarze. Jak zacznę chlać przez ciebie, to pójdę do psychologa i to mu powiem. I ja mam to w dupie też, to co ty piszesz tam i co tam nagrywasz, nie? Robisz, chłopie, robisz, kurde, na mnie lincz. Robisz na mnie lincz publiczny. Ale dobrze. Kto jest ze mną i kto będzie za mną, ten zostanie. A ty rób ten lincz. Bo to jest lincz. Nie tylko na mnie, ale już na moich bliskich. Kompletnie mnie to nie rusza, chłopie. W ogóle, kurwa, kompletnie. Powiedz mi, proszę, na pytanie, czemu poszedłeś na komendę i powiedz na Olgierdano, a przecież zawsze powtarzasz, że nie lubisz konfidentów i że w twoim otoczeniu takie coś likwidowane. Czasy się zmieniły, otoczenie się zmieniło. Poza tym myślę, że większość ludzi w tym przypadku, w tym szczególnym przypadku jednak skierowałaby się do sądu. Ale myślę, że jak Rudego tkniesz, myślę, że będzie gorzej.
A co ty jesteś taki złośliwy? Nie mógłbyś normalnie porozmawiać?
Myślę, że Rudy... Ja się go nawet zapytam, wiesz, kurwa, z ciekawości napiszę do niego Esa, kurde. Do SAS-a napiszę, zapytam się, <laughs> czy jest gotowy.
To nie zmienia faktu, że tutaj ja nie mam żadnej współpracy i współpracować nie będę. I Sławomir, jeżeli będzie chciał, to może to potwierdzić. Bo myślę, że Rudy to ci nie odpuści. Ja tam, kurde, tak. Powiem ci szczerze, nawet się nie starałem za dużo. Jednak skierowałaby się do sądu. Wiesz co, to już my wyjaśnialiśmy wielokrotnie na ten temat. Czysty przypadek, no ale przypadki się zdarzają. Nawet się tym nie zajmowałem, tak naprawdę mówiąc. Jednak skierowałaby się do sądu. Czysty przypadek, no ale przypadki się zdarzają. Ale myślę, że Rudy to ci nie odpuści, jak ty się nim zajmiesz, oj nie.
A co ty jesteś taki złośliwy? Nie mógłbyś normalnie porozmawiać?
<laughs> Sorry, <laughs> sorry.